Dziś opowiem, jak z takiej stalki, tutaj mamy symbol H S S dziesięć na szesnaście na sto sześćdziesiąt, zrobić sobie wytaczak. To to już jest gotowy wytaczak, ale wiadomo, to najłatwiejsza metoda, wziąć gotowy i sobie toczyć. A więc zaczynamy. Najważniejsze to, jaki będziemy chcieli, jaką średnicę otworu będziemy chcieli roztoczyć. Wiadomo, że im większa średnica, to może być sobie większy wytaczak, wtedy jest sztywniejszy i możemy sobie toczyć większym wiórem. A jak mniejsza średnica, tak jak tu my mamy w tym przypadku, to wtedy musi być cieńszy wytaczak i wtedy toczymy po prostu mniejszym wiórem. Od czego zacząć w ogóle taki nóż obrabiać? Tutaj mamy już ten kąt, to praktycznie mógłby już zostać przy tym jak przy wytaczaku. Także tutaj będę rysował teraz. O tak. Tutaj na razie rysuję to, to już kąt tak samo. I tu dalej robimy sobie taki uskok, czyli po prostu będzie nasze wybranie. I tu dalej będzie pełny wymiar tego, tego nożyka. Także tu na nożu też mogę to narysować. O tak, tylko będę rysował. Czy, nie wiem, czy to będzie widać. O. To jest nam, to jest materiał, który jest nam w tym wytaczaku niepotrzebny. Tu jeszcze dodatkowo robimy sobie kąt też, taki od trzech do pięciu stopni, żeby wytaczak nie tarł nam całą powierzchnią. Później to po prostu bierzemy na tarczy szlifierskiej i szlifujemy ten niepotrzebny materiał. Przykładamy go w ten sposób i to wyszlifujemy do tego momentu, tam około dwóch do trzech milimetrów, to w zależności od potrzeby. I później na tych wyszlifowanych odcinku robimy tutaj faski, takie zaokrąglenia na końcu, żeby po prostu było łatwiej nam z tym wytaczakiem wszędzie podejść. Szczególnie ważne jest tutaj to wybranie będzie na dole.
Z drugiej strony na wytaczaku robimy tutaj tak samo jeszcze z tej strony opuszczenie, o, i wtedy też szlifujemy to tu na tej długości, żeby był promień. Ta dolna część, bo tutaj będziemy mieli jako górę wytaczaka. O. Tak samo tutaj robimy fackę R pięć, R sześć, taki promień, żeby jak będziemy później, żeby nie uderzyć dołem tu o tą krawędzią. A jak będziemy mieli promień, to już wtedy wiadomo, jest mniejsze prawdopodobieństwo, że uderzymy. Yy, powiem coś takiego. Nie lubię bardzo teorii, nie lubię książek. Wolę wszystko bardziej z praktyki. Także to <laughs> nie lubię takich określeń. Kąt przyłożenia, kąt natarcia, wiadomo, że to jest, ale tak. Takim nożem możemy tak sobie na przykład roztaczać otwory. I tak samo jak małym wiórem, takim dwie, trzy dychy, możemy sobie planować jakiś materiał delikatnie. Często jak mamy otwory nieprzylotowe przy wytaczaku, to toczymy sobie otwór i później możemy sobie splanować dolną powierzchnię. Wiadomo, tym wytaczakiem nie splanowalibyśmy do połowy, bo jest stosunkowo za szeroki w stosunku do otworu. Powinien mieć szerokość około jednej trzeciej średnicy otworu. Także tu, żeby nam się zmieścił, i wtedy takim wytaczakiem byśmy mogli sobie tam dno danego otworu splanować i mieć płaskie dno. Teraz tu przy wytaczaku, podobnie jak z tej strony, robimy sobie też taki o, takie podebranie, o, promień. I wtedy w zależności od tego, jaki chcemy, na przykład chcemy roztaczać tutaj otwór, to jest przykładowo, mówię, nie wiem jaka to średnica, na przykład dwadzieścia pięć, to bierzemy sobie jakiś, jakąś tulejkę z otworem fi dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa i przykładamy sobie wytaczak. Nie wiem, jak to pokazać, żeby to było widać. O, żeby tutaj nam nie tarł tą dolną powierzchnią. O, i to trzeba po prostu tu na tym odcinku do końca wybrania zrobić sobie promień.
Później jeszcze jedną ważną rzeczą, później jest tutaj, bo wiadomo, że tu nie może być płasko, musi być taka kąt jakby przechylony lekko. O, tutaj narysuję. O, w tą stronę, troszkę za duży narysowałem, ale to około pięciu siedmiu stopni to tutaj w zupełności wystarczy. I mamy kąt, żeby nie tarło też tą płaszczyzną górną. Wtedy jak już mamy to wszystko zaszlifowane, to później przystępujemy już do ostrzenia wytaczaka. Tu jest oczywiście też mamy kąt w ten sposób tu zeszlifowany, o, też około pięciu siedmiu stopni. I wtedy sobie szlifujemy wytaczak już tutaj. Wiadomo, to nie dotyka już nam tą górną powierzchnią, bo mamy tu kąt zrobiony, tak jak tutaj widać o, na tym zaznaczeniu. I wtedy sobie szlifujemy tutaj ostrze. I później tu już zrobiony mamy też promień i szlifujemy sobie tu tą płaszczyznę, tą krótką. Po zaszlifowaniu tych dwóch płaszczyzn możemy sobie przystąpić do ustawiania wytaczaka w imaku tokarskim. I ustawiamy go podobnie jak inne noże. Wiemy, ile mamy do osi. Z tym, że wytaczak jak ustawimy na przykład powyżej osi, tam nawet pół milimetra czy milimetr, to nie będzie nam to przeszkadzać, bo to inaczej to się po prostu rozkłada ją siły skrawania i to nie będzie w ogóle przeszkadzać. Także możemy wytaczak sobie podnieść do góry. Ja często to robię. Czasami nie mam już gotowego wytaczaka i obcierałby mi tu dolną powierzchnią, a jak go podniosę do góry tam pół milimetra do milimetra, to z powodzeniem można sobie wtedy taki otwór roztoczyć. Także z takiej zwykłej stalki można zrobić podobny taki wytaczak już gotowy. I w zależności od tego, jaką średnicę chcemy roztaczać, dobieramy tutaj szerokość i grubość. Wiadomo, im będzie grubszy, dłuższy wytaczak, to musi być tu po prostu sztywniejszy. A wiadomo, że im cieńszy wytaczak, będzie tutaj mniejsze wymiary miał, no to wtedy musimy toczyć mniejszym wiórem, ale to już to wszystko musimy dobrać sobie eksperymentalnie. Także ze zwykłej takiej stalki możemy sobie zrobić wytaczak. Dziękuję.